Kupcu, walczysz z dwudziestoprocentową inflacją?
Ceny mediów idą w górę.
Światło poszło tak w górę, że ja już mam tylko na strychu.
Rodzina ma już dość kolejnego telefonu odbieranego po godzinach?
Bo to tak jest, że jak pracujesz w zakupach,
To wiedz, że coś się dzieje.
Sprawa nie jest prosta, trzeba walczyć z logistyką dostaw.
No he not give, no, no to, to how I can take, kurwa.
Trzeba żebrać o rabaty.
Daj no jeszcze dwa złote.
Klienci wewnętrzni narzekają, że muszą odwalać robotę za ciebie.
Zamiast oni mają tu robić.
A kiedy trzeba zrobić techniczny opis zamówienia, to się dopiero zaczyna.
Nie pomalujesz, to musisz farbę amalinową mieć.
Jaką?
Amalinową.
Jeżeli odczuwasz wszystko to, o czym powiedzieliśmy, potrzebna jest ci terapia poprzez szok. Szok to jest Szkoła Okiem Kupca. Nasze autorskie szkolenie, które odbędzie się we Wrocławiu trzydziestego i trzydziestego pierwszego marca, na które Cię serdecznie zapraszamy.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie możecie tam zabraknąć. Do zobaczenia w świecie widzianym Okiem Kupca. Link do zapisów znajdziesz poniżej tego filmu. A co jeśli przegapisz tę edycję?
Będę musiała z tym żyć do końca życia.